Hejka, tu Daria z MyDecoria. Dzisiaj będziemy robić takie błyskawicznie szybkie pudełeczko z zajączkiem. Zapraszam Cię na film.
Pudełeczko w kształcie heksagonu maluję na biało. Z papieru ryżowego wydzieram zajączka i naklejam na wieczko pudełeczka. Najpierw smaruję klejem wieczko, a następnie naklejam papier ryżowy i smaruję klejem po przyklejonym papierze. Nadmiar papieru przyklejam do brzegów. Na rogach nacinam papier wzdłuż kantów oraz obcinam nadmiar z drugiej strony, tak aby obie części nie zachodziły na siebie, tylko się łączyły. Naklejam ten sam papier ryżowy na resztę pudełka. Łączę ze sobą fragmenty, tak aby całe pudełko było w tym samym wzorze. Jeśli są jakieś nadwyżki, to pozbywam się ich przy pomocy papieru ściernego. W środku nakładam trzy kolory paste deluxe, używając pędzla gąbkowego. Ciapkam po pudełku i łączę ze sobą kolory. Tam, gdzie brakło papieru ryżowego i są białe miejsca, zamalowuję pastami. Na brzegach pudełka ciapram brązową pastą, dzięki temu zabiegowi pudełko wygląda na stare i wytyrane. Dołożyłam w środku trochę białej pasty deluxe, aby rozjaśnić, a na brzegach przeleciałam białym woskiem.
Do pudełeczka zrobiłam również jajeczko, które możesz obejrzeć u mnie na fanpage'u. Oczywiście będzie link na dole w opisie. I subskrybuj mój kanał, łapki w górę, nie przyjmuję żadnych w dół, nie podoba mi się to i do zobaczenia, pa!